Ale miło, co? <laughs> A można was na YouTubie umieścić? Tak, a jak masz na imię? Dawid? A do której klasy chodzisz? Szóstą, to już taka poważna. A co najlepiej lubisz z przedmiotów? O, no to widać. <laughs> Fajnie, co? A jaki sport najlepiej? No tak, będzie przyszły Lewandowski, Dawid, tak? <laughs> No, masz taki wzorzec. <laughs> Życzę powodzenia w takim układzie. Może kiedyś zobaczymy cię, jak będziesz grał w reprezentacji Polski, co? <laughs> Super, fajnie. A tu jakie oponki, co to jest? Ale tamta chyba lepsza, nie? Bo wyższa trochę, nie? <laughs> Miło było cię poznać. A to co, spacer z rodzicami? Z bratem też? Piaseczyński Park Książąt Mazowieckich jest pełen czaru o każdej porze roku. Na obrzeżach parku są urządzenia do ćwiczeń i plac zabaw dla najmłodszych. Jeden z gmachów usytuowanych w środku parku jest pozostałością po pensji dla dziewcząt Cecylii Plater Zyberkówny. Jest tu dom starosty, czyli Poniatówka. Spośród pięknych wiekowych drzew wyłania się staw, mieszkanie kaczek, łabędzi, a gościnnie mew i gołębi. Są ławeczki, pomost, rzeźby wilkonia. To miejsce do wypoczynku i relaksu na świeżym powietrzu. To również miejsce nietypowych spotkań. Zapraszamy do parku.
Nie nagrywa, widzę.
A, dzień dobry.
Chcę, że pani nagrywa, a ja już sobie O!
A dobrze, to ja, jak panie pozwolicie, to na YouTubie mogę umieścić. A jak ma pani na imię?
Tak! Kocham.
Jak?
Jola.
Jola, Jolanta, pani Jolanta.
Jolanta.
O, super, no to <laughs> na pewno wykorzystamy ten materiał.
Ja bardzo kocham ludzi i zwierzęta, dlatego wciąż chodzę uśmiechnięta.
Mhm. A, <laughs> to bardzo będzie, oczywiście.
To będzie słychać? I pani też właśnie jest takim aniołem. Jawi mi się pani jako anioł.
<laughs> Dziękuję.
<laughs> I tak z takim uśmiechem pięknym. Troszkę się krępuję, ale jednak nie wiem, co mówić. Po prostu zafascynowała mnie pani, że ma pani tak piękną pasję, jaką jest nagrywanie natury, ogólnie naturę kocham, bo my jesteśmy częścią natury.
<laughs> <laughs> Na pewno.
<laughs> Kocham.
A my bardzo lubimy, właśnie z mężem nagrywamy.
Kocham.
Mamy filmiki na YouTubie umieszczone.
Tu może mąż?
Tak, tak. O, a znaczy tam jest.
Mhm.
Tam.
A, super!
No i on też nagrywa, bo my mamy taką wspólną pasję.
To już. Wow!
Także po prostu nagrywamy z różnych miejsc w Polsce, z różnych obiektów.
Cudownie. Pani jest z Piaseczna?
Tak, jesteśmy z Piaseczna.
Super. Miło mi.
<laughs>
Miło mi. I proszę panią, <clears throat> taką pogodę nie sądziłam, że spotkam takich ludzi.
<laughs>
Więc nie ma złej pogody, tylko niewłaściwe ubranie.
<laughs>
Cóż mogę rzec jeszcze?
A czym się pani zajmuje?
Ja zajmuję się pracą nad sobą przede wszystkim.
Tak? Aha.
Mhm. Tak.
A to bardzo ważne.
Tak, niezwykle ważne, praca nad sobą. Otóż niezwykle ważne jest tak zwana koherencja serca. Łączymy energię umysłu z energią serca i jesteśmy w tak zwanym przepływie, tak zwanym flow i życie płynie.
Mhm.
My płyniemy jak na fali. Po prostu trzeba, złe słowo. Potrzebujemy poczuć w sobie spokój. Wewnętrzny spokój to jest inaczej miłość, to jest pokój. Miłość objawia się, gdy mamy oczywiście uśmiech i empatię do drugiego człowieka. Jednakże nie pokochamy drugiego człowieka, jeśli siebie nie pokochamy, bo to jest oczywista oczywistość, że najpierw, że z pustego to i Salomon nie naleje.
Tak. <chuckles>
Więc najpierw ukochujemy siebie, Tak na maksa, po prostu, o tak.
Mhm.
I wtedy poczujemy spokój, odwagę i tak zwane wyższe poziomy świadomości, jak radość, miłość, akceptacja. I jest blisko już miłości. A ponad miłością jest radość. Polecam mapę poziomów świadomości doktora Hawkinsa. Będzie słychać?
Tak.
Super. To jest po prostu mistrz duchowy i psychiatra, który stworzył mapę poziomów świadomości. I ja, to jest mój guru, taki internetowy guru, który niezwykle mi pomógł w trudnych sytuacjach, ciężkich, smutnych sytuacjach, bo oczywiście one się zdarzają.
Pięknie. Znany psychiatra David Hawkins jest twórcą poziomów świadomości. Czym według niego jest choroba? Choroba jest wołaniem naszej świadomości o zwrócenie uwagi na coś, nad czym trzeba popracować. Powinniśmy nauczyć się patrzeć na choroby jak na lekcje, które pojawiają się w naszym życiu po to, abyśmy uzdrowili cząstkę siebie.
Ale naszym wyborem, jak wstaniemy rano, jest wybrać szczęście, wybierać miłość, wybierać radość, bo to nas napędza, nakręca. Musimy kochać siebie, ludzi, naturę i zwierzęta.
<laughs> Pięknie.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję, <laughs> dziękuję serdecznie.
Wszystkich pozdrawiam i życzę dużo, dużo tak, youtuberów, wszystkich ludzi.
Tak, <laughs> youtuberów, tak. Pozdrawiamy youtuberów i wszystkich innych. <laughs>
Tak, szczególnie Piaseczno i okolice.
Tak.
Jesteśmy z Piaseczna.
Właśnie i szczególnie tych, którzy są w kryzysach, którzy są smutni, którzy mają problemy, tak.
Tak. Och tak, to przytulamy mocno do serca.
<laughs> Właśnie, serduszko jeszcze poproszę.
Przytulamy, przytulamy do...
<laughs> Dla wszystkich, tak.
Tak, serce.
<laughs> No właśnie.
I po prostu to będzie wszystko.
<laughs> Dobrze.
To macie.
Tuszki? A jak ma na imię?
Tymon.
A Tymon to chłopczyk, a wygląda jak dziewczynka, taki ładny. <laughs> Co, Tymonku? Karmiłeś kaczuszki? <laughs> Z mamusią przyszedł na spacerek, tak? <laughs>
Zdejmujesz rękawiczki. A będzie ci zimno w rączki, myszko.
<laughs> Ale się interesuje, widać bardzo. <laughs>
Tak? Podobają ci się ptaszki? Kaczki, łabędzie, tak? I gołębie.
A ile ma teraz? Półtora roczku?
15 miesięcy ma.
Ojeju, Tymonek, jaki ty śliczny jesteś. <laughs> Dzisiaj chłodno, ale o, jak się uśmiecha do kaczek. <laughs> Fajny. Kajtuś.
No, dalej, nie, bo spadniesz.
Tu jak dużo dzieci przychodzi, to tak ta karma chyba <laughs> ostro idzie w ruch.
To jest wyliczane chyba. Tam co godzinę się te wysypuje, tak.
Wysypuje, tak? Aha.
A to do prywatnej kolekcji, tak? To nagranie, czy?
To znaczy my umieszczamy filmy na YouTubie. Jak pani zezwoli, to umieścimy fragmenty.
A jaki to jest kanał?
Kanał Mikronek.
I o czym jest?
To jest kanał o różnych takich podróżniczych rzeczach, o historycznych, patriotyczne, takie okolicznościowe z Piaseczna, z Warszawy, no z różnych tam miejsc w Polsce, sanktuaria maryjne. Ostatnio też robiliśmy starówkę, śpiew na przykład dzieci z okazji rocznicy powstania, wybuchu powstania. Takie po prostu biesiadne. Mamy 160 filmów już w tej chwili.
I mikronek, tak?
Mikronek, tak, kanał Mikronek.
Poszukamy, tak?
No. <laughs> Pewnie za jakiś tydzień się ukaże, bo to trzeba obrobić wszystko.
Mhm.
A pani ma jak na imię?
Monika.
Pani Monika i Tymonek, tak? <laughs> I spacerek dzisiaj <laughs> przyjemny.
Trochę w ręce zimno, a ty rękawiczek nie chcę nosić, tak?
No tak, dzieci tak mają niestety, no. Ale widocznie ma ciepłą kurteczkę, może tak, a rączki ma zimne?
Mhm.
<laughs>
No ale na siłę się nie da.
No tak, niestety, no.
<laughs> Na siłę nie będziemy.
<laughs> To trzeba pospacerować chwilę.
Jak mocno zmarzną, to schowam pewnie.
Ojej, kaczuszki, tak?
Cicho, kaczuszki.
Kaczuszki piękne. <laughs> Ale dużo tych kaczek, a nie wiem, a łabędzie z tamtej strony są.
Pewnie już najedzone, bo one też przypływają.
Tak, bo one chyba tutaj przychodzą.
Ale tak jak pani mówi, dużo osób przychodzi, to one pewnie najedzone.
No tak. Poza tym one lubią prywatność. <laughs> Także często się izolują z tego, co zauważyłam. A gołębie przy okazji korzystają. <laughs> Ale bardzo ładnie odrestaurowali Poniatówkę.
Mhm.
Pięknie teraz wygląda. Kaczuchy śliczne. Coraz ładniejsze to nasze Piaseczno, prawda?
Prawda, znaczy to od niedawna jesteśmy, 2 lata tak naprawdę.
Aha, a to skąd?
My z Warszawy.
Aha.
A przeprowadziliśmy się 2 lata temu do Piaseczna.
Ale tu chyba lepiej niż w Warszawie.
Spokojnie.
No tak. Warszawa ładna, ale to zawsze można do niej dojechać, nie jest daleko.
Zupełnie
A tutaj jest naprawdę fajnie. To jest takie dobre miejsce do życia. <laughs> Właśnie, tu ludzie są fajni przede wszystkim.
inna atmosfera.
Tak jak byliśmy w zeszłym tygodniu na górkach Szymona, to tyle osób fajnych żeśmy poznali. Te rozmowy wszystkie takie naturalne, tak no bardzo przyjemnie jest.
Musimy się też wybrać, bo dawno nie byliśmy. Ostatni raz w wakacje chyba.
To jest wyjątkowe miejsce, naprawdę fajnie. Zapraszamy do Piaseczna i do przepięknego parku, w którym można odetchnąć po trudach codzienności. Możemy tu obejrzeć rzeźby Wilkonia, przywitać się z misiem strzegących wiekowych drzew, zrobić fotkę przy dzikich i złych dzikach, stanąć do walki z żubrem. Możemy pobiegać, pospacerować, porozmawiać czy porozmyślać. Każdy znajdzie tu coś dla siebie o dowolnej porze roku.